Janusz Grabowski, podcast o możliwościach nieruchomości. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania. Czy można kupić mieszkanie na kredyt, jeżeli posiadam już jeden kredyt hipoteczny? Czy mogę kupić dom na kredyt, ale posiadam już kredyt na działkę? Czy się budować? W każdym z tych przypadków jak najbardziej możesz kupić nowe mieszkanie na kredyt, na kolejny kredyt hipoteczny, pod warunkiem oczywiście, że masz zdolność kredytową. Nie w każdym banku jesteś w stanie otrzymać trzecią hipotekę, ale prawie każdy bank da Tobie drugi kredyt hipoteczny. Tak? Jak to zrobić? Na co warto zwrócić uwagę? Jak podejść do sytuacji zakupu czy sprzedaży obecnego mieszkania czy domu? O tym w dzisiejszym odcinku. Także też trochę o podobnych strategiach opowiadam w moich innych odcinkach, dlatego zapraszam do zapoznania się też z innymi moimi artykułami. A w dzisiejszym sobie skupmy się na tym, co możemy zrobić, posiadając własne mieszkanie, żeby kupić na przykład sobie dom. Przede wszystkim, gdy wnioskujesz o kredyt hipoteczny na zakup nowego mieszkania, musisz zdać sobie sprawę, co robisz z obecną nieruchomością. Czy sprzedajesz obecne mieszkanie w pierwszej kolejności, spłacasz kredyt i dopiero startujesz na ko- z wnioskiem o nowe, na nową nieruchomość, czy może jednak zastanawiasz się z tym, żeby wynająć sobie coś większego, obecne mieszkanie sobie też wynajmujesz komuś innemu, aby zwiększyć swoją zdolność kredytową i dopiero za pół roku, za rok, jak nazbierasz wkład własny, zbudujesz sobie dodatkową zdolność kredytową dzięki wynajmie mieszkania i dopiero wtedy będziesz wnioskować o nowy kredyt hipoteczny na zakup domu czy mieszkania. Możesz także zawnioskować o zakup na nowe mieszkanie, o kredyt hipoteczny, a w międzyczasie sprzedajesz swoje aktualne mieszkanie. Możesz także tak samo zawnioskować o zakup nowego mieszkania, ale w międzyczasie sprzedajesz swoje mieszkanie, żeby mieć pieniądze na wkład własny, ale się tak dogadujesz z nowym kupującym, że masz odroczony termin wydania mieszkania. Tak? Załóżmy na to, dzisiaj sprzedaję mieszkanie Tobie, drogi słuchaczu, Ale mówię, słuchaj, ja też wnioskuję o kredyt hipoteczny, potrzebuję dwóch, trzech miesięcy, żeby coś sobie znaleźć e, i, i załatwić kredyt, ale teraz nie mam gdzie mieszkać. Nie chciałbym się przeprowadzać na miesiąc, dwa do rodziny, na nowe mieszkanie, tylko no na spokojnie raz się przeprowadzić, a dobrze na nowe. Czy możemy się dogadać, że na te cztery pięć miesięcy jeszcze mimo sprzedaży ja tu będę mieszkać? Tak? I na przykład dogaduję się z nowym kupującym, że przez te kilka miesięcy będziesz mu płacić czynsze, opłaty, czy nawet jakieś opłaty za najem, albo zejdziesz mu trochę z ceny z sprzedaży, żeby zrekompensować mu te kilka miesięcy czasu oczekiwania na jego nieruchomość. Idealnym rozwiązaniem, ale niestety wtedy trzeba mieć zapas zdolności kredytowej i tobie tego życzę, żebyś miał jak najwyższe dochody i ta zdolność kredytowa była jak najlepsza. Najlepszym rozwiązaniem jest to, że posiadając obecny kredyt hipoteczny, posiadasz zdolność kredytową z zapasem, żeby kupić sobie nowe mieszkanie na kredyt i przy okazji masz także zapas gotówki na wkład własny. Jest jeszcze jedno rozwiązanie, że też sobie zostawiasz obecną nieruchomość, jednakże łączysz obecny kredyt hipoteczny z nowym kredytem na zakup nieruchomości, ale obecna nieruchomość daje dla Ciebie do wkład własny wirtualny ze względu na to, że robisz hipotekę łączną na dwóch nieruchomościach. Niestety jest niewiele banków, które to mogą zrobić. Po drugie, no musisz mieć na tyle niewiele kredytu hipotecznego do wartości obecnej nieruchomości, żeby wystarczyło także na wkład własny na tą drugą nieruchomość. Tak? No i przykładowo nowe mieszkanie jest warte pięćset tysięcy, stare mieszkanie jest warte trzysta tysięcy, ale masz tam sto tysięcy kredytu, no to na przykład bierzesz kredyt hipoteczny łącznie na te sto tysięcy, co masz, na spłatę tamtego kredytu, plus dobierasz pięćset tysięcy na zakup nowego mieszkania, czyli masz sześćset tysięcy kredytu na nieruchomościach łącznie wartych osiemset tysięcy. W tym momencie to jest ponad dwadzieścia procent wkładu własnego, lub inaczej L T V jest na poziomie około tam siedemdziesięciu paru procent, co powoduje, że są banki, a wręcz bym powiedział, że jest bank, który taką transakcję skredytuje. Niestety w większości przypadków będziesz musiał tak czy siak zaangażować minimum te dziesięć procent swojego wkładu własnego w nabywaną nieruchomość, ale też istnieje możliwość wzięcia hipoteki łącznej, żeby na przykład mieć lepsze warunki kredytowania.
Takie możliwości oczywiście też istnieją. No w końcu to jest podcast o możliwościach w nieruchomościach, a jak potrzebujesz kredytu, to zapraszam do kontaktu. Napisz e-mail, zadzwoń, zobaczymy, co da się zrobić. Wracając do wspomnianych sytuacji, o których możemy opowiedzieć, mówiąc, yy, jakie możemy rozwiązać właśnie przy zamianie mieszkania na większe, jest to, że musisz wziąć pod uwagę też kilka ryzyk, które mogą spowodować, że się obudzi z ręką w nocniku, więc miej to bardzo na uwadze, aby dobrze zgrać całą transakcję. No, dobry ekspert w tym także Tobie pomoże. Nawet tutaj dobrze jest, ważne, żeby powiązać obie strony transakcji, czyli z jednej strony i żeby na przykład Twoich kupujących i Ciebie obsługiwał jeden ekspert kredytowy. Super, jakby też to współgrało z jednym pośrednikiem nieruchomości. Dzięki temu tym stronom też bardziej zależy, bo jak odpukać jedna transakcja się rozjedzie, to się rozjedzie druga transakcja, więc w tym momencie te dwie transakcje są bardziej dopieszczone i Twoja transakcja sprzedaży i zakupu mieszkania czy też domu powinna być wtedy bardziej zabezpieczona. Dlaczego? No bo ryzyko jest takie, że sprzedasz swoje własne mieszkanie, a nie kupisz swojego nowego. Tak? Bo odpukać będzie decyzja negatywna, bo nie wiem, coś z księgą wieczysto się nie zgadza, są jakieś sprawy prawne do wyjaśnienia. Różne sytuacje mogą się wydarzyć, że to może nie jest to, że w ogóle tego kredytu nie otrzymasz, ale na przykład zostanie odroczone w czasie, trzeba jakieś rzeczy sprostować lub notariusz sobie zażyczy dodatkowego papieru za udział w drodze, mimo że kupujesz mieszkanie. No i może się okazać, że będziesz musiał czekać miesiąc na dodatkowy papier. Z drugiej strony ryzyko jest takie, że właśnie na przykład za szybko pojawi się kupiec na twoje mieszkanie, zanim ty znajdziesz swoją drugą nową nieruchomość. Lub w drugą stronę, ty za szybko znajdziesz sobie nową nieruchomość, ale nie masz zdolności na dwa mieszkania, na dwa kredyty. No i wtedy istnieje ryzyko, że wpłacisz zadatek, nie sprzedasz starego mieszkania i nie masz pieniędzy na wkład własny na drugie mieszkanie, albo nie dostarczysz papieru na to, że tamten kredyt został spłacony, żebyś bank uruchomił nowy kredyt. Tak? Więc takie sytuacje się też zdarzają, więc miej na uwadze, żeby w takich transakcjach zrobić sobie dłuższy bufor na finalizację transakcji, abyś miał możliwość spokojnego załatwienia sobie kredytu. Z drugiej strony są banki, w których jak już masz wybraną nieruchomość, możesz zawnioskować o wydanie decyzji finansowej, czy takiej można powiedzieć decyzji przedwstępnej, gdzie zostały zaakceptowane Twoje dochody, a w międzyczasie zbywca czy tam pośrednik nieruchomości organizuje resztę dokumentów od nieruchomości, e, robiona jest wycena, czyli operat szacunkowy przez rzeczoznawcę i z czasem te dokumenty dochodzą. Jaki jest tego plus? Zanim podpiszesz na przykład albo wpłacisz jakąś dużą kwotę zadatku, możesz już mieć decyzję finansową w jakimś banku i jesteś na tyle spokojniejszy, że już Twój wniosek lub wnioski są już powoli w procesie. Kolejną kwestią ryzyka jest to, że przy takich transakcjach musisz też wziąć pod uwagę, co zrobić w międzyczasie, czyli czy masz gdzie przetrwać ten czas, czy masz gdzie się wyprowadzić, no bo często osoby myślą, ok, sprzedam teraz obecne, przejdę na te trzy miesiące, zanim załatwię kredyt, gdzieś sobie wynajmę. Tylko miej na uwadze, że dużo osób nie chce wynajmować mieszkania na miesiąc, dwa, trzy, tylko woli podpisać umowę roczną nad okresem wypowiedzenia, no to jedno, dwumiesięcznym. Może się okazać, że się nie wyrobisz w tych kosztach, albo będziesz musiał płacić tę umowę najmu dłużej, lub będzie problem trochę ze znalezieniem. No jak masz blisko rodziców, no to jest to fajniej, tak? Może znajomi są w stanie tobie, ciebie przygarnąć, tak? No jeżeli jesteś sam lub z partnerką, z partnerem, może to nie być problem, ale jeżeli masz jeszcze dwójkę, trójkę dzieci, psa, kota, rybki czy krokodyla, tak, to może się okazać, że będzie problem, żeby się podziać na ten czas, albo będziesz musiał na przykład skorzystać z jakiegoś bardziej hotelu, apartamentu, który jest droższy, wynajmowany na doby, żeby przez ten czas przetrwać, zanim się wprowadzisz do nowej nieruchomości. Więc miej to na uwadze, zwłaszcza jeżeli nową nieruchomość, nowy dom kupujesz od dewelopera, istnieje ryzyko, że deweloper nie odda budynku na czas. Tak? Że zamiast do trzydziestego maja mieszkanie odda piętnastego czerwca. Masz zabukowaną ekipę od pierwszego czerwca. Możesz kazać, panie, jak mam czekać dwa tygodnie, to idę na inną robotę i ja u pana będę robić, ale jak skończę tą robotę, czyli na przykład zacznę od dziesiątego lipca i masz już miesiąc w plecy. Więc nie bądź takim kamikadze ryzykantem, że wiesz, że w miesiąc się przeprowadzisz od wyprowadzki do remontu i wprowadzki na nowe, no bo niestety często się to nie udaje. Nie mówię, że nie, ale lepiej dać sobie trochę spokoju ducha, buforu finansowego. Oczywiście wiąże to z kosztami, bo masz i stary kredyt, stare opłaty, nowy kredyt, nowe opłaty. Wiąże to z trochę większymi kosztami, ale miej na uwadze, że istnieje ryzyko, że coś pójdzie nie tak. Tak? Bo albo na przykład przy procesie kredytowym analityk wymyśli jakiś dodatkowy papier, niektóry też będzie czekać, lub, co się często zdarza przy deweloperach e, małej formy, czy to można powiedzieć tacy, którzy budują bliźniaki, jakieś tam jeden, dwa szeregi, często omijają ustawę deweloperską, sprzedając dopiero po pozwoleniu na użytkowanie, czyli wolą wybudować, załatwić wszystkie formalności i sprzedać tak, jakby był to rynek wtórny.
A w większości banków nie możesz wnioskować o kredyt, jak nie masz właśnie kompletu dokumentów, czy prawomocne pozwolenie na użytkowanie, czasem to kartoteki budynku, czy nadanie adresu ewidencyjnego, co powoduje wydłużenie całego okresu kredytowania. Jak jedna z moich klientów mieli taki problem, że tak naprawdę w marcu już bukowali umowę, deweloper mówił, że do maja wszystko załatwi, a tak naprawdę dopiero w październiku był komplet dokumentów i mogliśmy wnioski składać tak, że jak klientka bukowała dom, to dopiero fasolka w brzuszku zaczęła zalęgać, i po prostu zaczęła być błogosławiona, czyli w ciąży, a na dzień podpisywania umowy kredytowej no już była prawie w terminie narodzin. Więc miej to na uwadze, bo różne sytuacje mogą tutaj wynikać. Mimo że deweloper im dał klucze we wrześniu, to zanim zorganizował papiery, to i tak był październik. Tak na szczęście mieli zapas gotówki na to, żeby to mieszkanie wykańczać. Załatwiliśmy gdzieś im tam wstępną decyzję finansową, żeby byli spokojni, że raczej ten kredyt otrzymają. Już powoli sobie remontowali. Trochę też ryzykancko, bo co jakby jednak z jakichś przyczyn do, do finalizacji kredytu by nie doszło, no to nie dość, że dali zadatek, to już też wpłacili trochę pieniędzy w tą nieruchomość, ale na szczęście ten kredyt otrzymali. Reasumując, jeżeli chcesz zmienić mieszkanie na większe, najlepiej dla Ciebie by było, jeżeli chcesz budować sobie też aktywa, majątek na przyszłość czy dla dzieci, no to obecne mieszkanie zostawić i wynajmować, niech kredyt sam się spłaca, a kupić kolejny na kredyt. Niestety na to trzeba mieć większą zdolność kredytową. Jeżeli masz z tym problem, jak najbardziej. Możesz w międzyczasie zawnioskować o zakup nowego mieszkania na kredyt, w międzyczasie też deklarując spłatę starego kredytu, czy też spłacać obecny kredyt w międzyczasie, czy go, mm, czy tamto stare mieszkanie sprzedać, tak? Istnieje tutaj dużo możliwości, większość o nich opowiedziałem, ale jak to będzie wyglądać indywidualnie w Twoim przypadku, to już zależy od Ciebie, jak do tego się przygotujesz i czy będziesz rozmawiał z dobrym ekspertem kredytowym. Jeżeli potrzebujesz pomocy, zapraszam do kontaktu. Wyślij S M S, e-mail, zadzwonię w wolnej chwili. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.